Wymyśliłem coś innego, wydaje mi się, że lepszego i lepiej pasującego do komara, a jest to kolanko aluminiowe i taka płytka, jakby to mogło działać. Teraz zrobimy sobie kolanko tutaj na górze na gaźniku. Regulacją sobie to dociągniemy do środka i nie powinno już wypadać. Muszę wyciąć sobie tą płytkę, która będzie tutaj na membranie. Najważniejsze pytanie, czy nie uwadzi opona? Tak wygląda pospawany króciec. Tutaj nadlałem, żeby nie było takiego ostrego wizualnego przejścia. No i tam będzie można też podrobić później więcej pod membrankę. No i proszę bardzo, już po szkiełkowaniu piękna, błyszcząca, równa powierzchnia. Rzuciłem epoksyd, wyrównałem, później to jeszcze wyszlifuję. W międzyczasie, jak tam to zastyga, zajmiemy się gaźnikiem. Trzeba go po prostu rozebrać, wyczyścić, przeglądnąć, czy tam wszystko gra. Zacznijmy może od zgrubnego przeczyszczenia. Tu mamy najpewniej zatyczkę dostawy oleju z dozownika. Strasznie wielka ta zatyczka, spróbujemy to zatkać jakoś subtelniej. Regulacja przepustnicy i przepustnica. Przepustnica ma, jak widzicie, starty chrom. Na razie to zostawię, zobaczę, czy ten gaźnik będzie funkcjonował tak, jak będę chciał. Jak będzie funkcjonował, to dam do chromowania po prostu przepustnicę i powinno to śmigać. Dalej mamy iglicę. To jest ssanie, nie? Tu się chyba coś stopiło. No ta nakrętka wygląda, jakby była stopiona. Trzeba będzie ją jakoś ratować pewnie. To się w ogóle rozbiera. Widzicie, to wygląda, jakby było całe potopione i stoi ssanie w tym. Więc może trzeba będzie dorobić coś takiego. Albo dokupić, jak się da. Nie, można dokupić za siedemnaście złotych, więc nie ma co się tym bawić. Trzeba kupić nowe, bo to jest już tak, tutaj jest gumeczka pęknięta chyba, z tego co pamiętam. O, to było zmęczone życiem. Ach, wężyk się rozpadł na części pierwsze. Widzicie, pęk w pół. To jest wężyk od, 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 jak to się nazywa? PowerJet, tak? Ta dysza, która się załącza przy wysokich obrotach. Załącza w cudzysłowie, dużym cudzysłowie. Resztę się pozbyliśmy, także nowy wężyk tu trzeba będzie założyć. Wow, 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 ale syf. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. Nie wiem, czy ta uszczelka to nie był kiedyś o-ring, ale jest teraz tak spłaszczony, że ciężko to odgadnąć. Wydaje mi się, że tu można śmiało o-ringa założyć i to będzie śmigać, bo w tym stanie uszczelka to już tu nie uszczelnia raczej. Na szczęście ta uszczelka jest zdrowa. Tutaj chyba jest jakiś przelew, który został zaślepiony w tym miejscu. Może nie jest potrzebny, więc na razie zostawmy w takim stanie. Dysza główna.
Bodajże dysza wolnych obrotów. O, to jest zabrudzona. Dobrze, że rozbieram. I regulacja wolnych. Pływaka nie będę wyciągał. Pytanie, czy tam dobrze uszczelnia, ale załóżmy, że dobrze uszczelnia, bo widzę, że to jest tak filigranowe, że nie wiem, czy chcę się bawić w wyciąganie tych sprężynek. Nie, dobra, łatwa sprawa będzie. Wyciągnijmy, jak już rozbieramy. Jest tylko ośka do wypchania, która wychodzi. Przy okazji sprawdzimy, czy pływak benzyny nie ciągnie. Tak wygląda pływak, a tak wygląda zatyczka do pływaka. Tu jeszcze w ogóle można ten gaźnik na dwie części rozebrać, ale chyba nie widzę takiej potrzeby, bo już wszystko jest pootwierane, można wszystko przedmuchać sobie elegancko, wyczyścić. Tak więc ja sobie teraz wszystko wyczyszczę, poosuszam, przedmucham i jak zamówię części do niego, to będziemy składać. Po dokładniejszym przejrzeniu tych części stwierdziłem, że oprócz tej rozpadniętej dźwigni ssania do wymiany jest też iglica, bo jak widzicie jest tutaj krzywa i przetarta, jakby wybita. No i jeszcze ta przepustnica, która też nie wygląda zbyt dobrze. Pozostałe części są w miarę ok, ale chciałem kupić na razie samą iglicę i to ssanie, żeby tylko odpalić i zobaczyć. Ale jak zobaczyłem ceny tego i tego, to stwierdziłem, że tańszy jest cały zestaw naprawczy. Nie sądziłem, że są nawet dostępne jeszcze do tych gaźników takie zestawy. Cały zestaw kosztował jakieś sześćdziesiąt złotych chyba i tyle samo kosztowała iglica i dźwignia ssania, chcąc je kupić osobno, więc trochę słaby byłby biznes. A tu mamy calusieńki zestaw razem z przepustnicą, z uszczelkami. Naprawdę wszystko, co by się mogło chcieć, to tutaj jest. Więc troszeczkę niepotrzebnie to wszystko czyściłem, przedmuchiwałem, <laughs> bo większość będzie nowa. Więc teraz to sobie wszystko poskładam na tych świeżych częściach. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie pasowało, ale wygląda, jakby miało pasować. I jest tu jeszcze uszczelka, o taka, która będzie szła tutaj w okolicy przepustnicy. To jest ta część, której nie odkręciłem, ale mając tą uszczelkę, odkręcę ją i wymienię po prostu, bo teraz już się nie boję, że tam mi się coś rozpadnie, nie mając części zamiennych. Zalałem to sobie na noc W D czterdzieści, bo jest mocno przyrdzewiałe, więc teraz spróbujemy to rozkręcić. Hmm. Gładziutko poszło, myślałem, że to będzie zapieczone. Tak jest, zgadza się, jest tutaj taka uszczelka. Jest taka dziwna, bo jest wygięta w tym kierunku i w tym kierunku. Mam nadzieję, że mi się uda tak ją założyć, tą nową. Tu mam odrobinę benzyny, odrobinę oleju. Więc można to poprzemywać delikatnie jeszcze. I trochę oleju w miejsce, gdzie się dają te uszczelki gumowe. Mam nadzieję, że one się dogną i siądą na miejsce same z siebie. Nie jestem je w stanie teraz przytrzymać. Raczej powinny. Troszeczkę poruszamy. Wygląda, jakby siadły.
Robiłem to już chwilę temu i niezbyt pamiętam, co tu idzie. To mi się wydaje w ładniejszym stanie niż to, co dostaliśmy w zestawie. Ta zatyczka. No ta z zestawu jest wykonana cała ze stali. Chociaż może to jest też takie? Myślałem, że ten czarny czubek tutaj to jest jakiś teflon, ale to jest chyba cyna albo coś takiego. To jakiś miękki metal, tak jak jest tutaj. Tu mogło już po prostu szczernieć od paliwa. Zakładamy nowe, jak mamy nowe. Na tych pływakach mamy takie blaszki i na nowym jest tak mało odgięta, że praktycznie ten pływak nie ma miejsca na pracę. Na tym jest odgięta dużo bardziej. Spróbuję założyć ten stary i zobaczyć, jak to się będzie sprawowało, bo chyba tym po prostu można sobie ustawić poziom benzyny w komorze pływakowej. Nie wiem na razie jeszcze, jakiego potrzebuję, więc założę to, co było basicowo w tym gaźniku, tak żeby tej blaszki nie odginać tysiąc razy w każdą stronę. Najpewniej później wezmę ten nowy pływak i na nim sobie ustawię poziom, jak już będę wiedział jaki. No i ten tutaj może pracować, a tamten praktycznie na sztywno tutaj siedział, także nie otwierał wylotu paliwa. Nie mamy tego, więc to zakładamy stare. Tutaj do środka szła dysza, to jest sto siedemdziesiąt. Co? sto siedemdziesiąt aż tu była? sto dziesiąt chyba. Tutaj też mamy sto dziesięć dyszę i dyszę sto dwadzieścia. Więc zakładam sto dziesiąt tak jak było, tylko nową. Teraz dysza wolnych obrotów. W zestawie mamy trzydziestkę ósemkę i trzydziestkę piątkę. W gaźniku była czterdziestka. A spróbujemy zastosować trzydziestkę ósemkę. Czyli chyba dół mamy zamknięty, można założyć komorę pływakową. Teraz sobie ssanie zaaplikujemy. Regulację położenia przepustnicy wezmę ze starego zestawu, ponieważ w nowym jest plastikowa. Tak wygląda stary zestaw, tak wygląda nowy zestaw, więc wolę sobie tą założyć. Jest w ogóle jakaś trochę inna. Możemy przejść chyba do składania przepustnicy, do porównania jej z oryginalną. Iglica jest na rowek środkowy. Wkładamy ją tam. No i ten plastik chyba ją dociska, z tego co pamiętam. No tylko z tym plastikiem się trzeba będzie jeszcze pobawić, bo to już założymy wszystko razem z linką. Także to już chyba było tyle. To są już stare części. A to, co trzymam teraz w rękach, to trzeba już założyć przy motorze, bo trzeba to zrobić już razem z linką gazu. Tak więc teraz jeszcze szybki szlif króćca. Zamontujemy króciec i będziemy kończyć składanie tego gaźnika.
Zabezpieczone, żeby mi nic nie wpadło. I teraz idzie uszczelka i membranka. I będzie szedł króciec, tylko że musimy jeszcze zrobić śruby. Mam tutaj takie komarowe z płaskimi łebkami, jak idą na cały silnik, tylko muszę je poskracać, bo są zbyt długie do tej membrany. Mam cztery sztuki przegwintowane, więc możemy chyba króciec zamocować wreszcie. Mamy to. Ten króciec troszeczkę przydługi wyszedł, ale uparłem się, żeby gaźnik wychodził nad kołem i żeby był możliwie w poziomie. Ale w sumie tak teraz kminię, że te gaźniki są montowane w jakichś krosach, nie krosach, w innych maszynach, które mają duże przechyły. No i one są mocowane jakby z tyłu przeważnie. I z tego co patrzyłem, to często są właśnie pod dość dużym nawet skosem mocowane. I ten gaźnik z tą możliwością regulacji, tą blaszką poziomu, może dałby mi możliwość zamocowania go aż tutaj. Ale wydaje mi się, że to jest dość duży kąt, chyba żebym zrobił taki krótki króciec, który, który go wygina tak, tylko że znowu to jest blisko koło. Więc na razie zostawiam tak, na przyszłość bardzo możliwe, że go skrócę. Na razie wybrałem najszybszy sposób na zrobienie go, czyli po prostu pospawanie z gotowych materiałów, bo trochę mnie terminy gonią. Mam konkurs na pracę magisterską i pewien event, na który mam się pojawić, więc wszystko jest zrobione tak, żeby możliwie jak najwięcej tego złożyć na razie i żeby odpalić, bo dziesięć tysięcy też mnie goni, nawet szybciej niż sądziłem, więc muszę się spiąć, chociaż nie wiem, czy bardziej się da. Ale na razie nie o tym, to temat na przyszłość. Na razie spróbuję podpiąć sobie linkę gazu, tylko zanim ją podepnę, muszę ją sobie przeprowadzić, tak żeby już później z gaźnikiem tego gdzieś nie przeplatać. Bo nie chcę jej skracać, zostawię ją tak jak jest, tylko puszczę ją takim lupem pewnie jakimś do tyłu. Tak żeby miała możliwość pracy, no i kierownica, żeby miała możliwość skrętu. No to już będzie wyglądało całkiem nieźle. Dobra. I tu się pojawia problem, bo ta linka jest do gaźnika Komara. Co prawda pasuje jako tako na tą przepustnicę z tego co patrzyłem, ale jest za krótka. Jest tym dodatkowym moim kolankiem, bo nawet nie wystaje poza niego. Wcześniej to mierzyłem bez tego kolanka i długość była idealna. Chyba że spróbujemy zrobić to bez tego kolanka. Z tym kolankiem zdecydowanie ta linka jakoś tak ładniej by wchodziła w ten gaźnik, bo teraz to koliduje po prostu z ramą. Czyli po prostu musimy odrobinę skrócić pancerz. Jak widzicie, udało mi się tę oprawkę odzyskać. Teraz jeszcze muszę to przeciąć całe, żeby ściągnąć i móc ją założyć tutaj na górę. Aż nie będę musiał ciąć, tylko rozegnę.
Weszło się bez większych szkód, tu jest troszeczkę ten splot uszkodzony, więc może dołożę jakąś termokurczkę. No to jest w sumie fragment, który jest już w gaźniku, który chodzi po prostej, nie będzie o nic zahaczał, a będzie troszeczkę zabezpieczony. Tego jeszcze nie zaciskam, może gdzieś to trzeba będzie poprzesuwać, oby nie, ale na razie się jakoś tam trzyma. Możemy chyba złożyć przepustnicę. Ewidentnie wciąż to jest za krótkie. I to dużo za krótkie. Coś mi tutaj nie gra, bo skróciłem o długość kolanka, a wcześniej bez kolanka to składałem i było git. Przekminię to, poszukam i zaraz wrócę. Skróciłem jeszcze to kolanko maksymalnie i zrobiłem tutaj taką wsówkę na linkę, tak żeby ona się trzymała tutaj odpowiednio, nie jeździła gdzieś na boki. Ale pojawił mi się kolejny problem, znaczy problem, nie problem, wada tego nowego zestawu. Ta piękna nowa przepustnica zacina się na takim poziomie. Naprawdę bardzo ciężko jest ją tam wepchnąć głębiej, także brakuje jej bardzo dużo do tego, co powinno być. Rozebrałem nawet ten gaźnik, przeszlifowałem boczki. Tam były jakieś takie nierówności. Troszeczkę pomogło, ale ona tutaj ociera w tym miejscu. Nawet się już zrobiły takie delikatne ryski na tym chromie, pewnie tego nie będzie widać. Więc to jest grubsza zabawa, żeby ten łuk troszeczkę wyprowadzić. I najlepiej by to było zrobić tak, żeby czymś pomalować tą przepustnicę, włożyć, tak żeby widzieć dokładnie, w których miejscach trze. Jest to zabawa na dłużej. Nie wiem, czy ten gaźnik w ogóle tu będzie chodził, więc na razie założę starą przepustnicę, która wchodzi tam ładnie, elegancko i do końca. Iglica, sprężynka idzie na linkę. To się już tutaj wszystko trzyma kupy, więc można zaaplikować do gaźnika. A jeszcze uszczelka, zapomniałem o tym. Uszczeleczka. Luksus jest. Jak mówiłem, trochę przydługi, ale przynajmniej bardziej w poziomie niż jakby był tam. Przyszłościowo do poprawki, ale myślę, że na pierwsze odpalenie może być. Dobrze, no to przy gaźniku mamy wszystko, jak się otwiera i zamyka. A otwiera się i zamyka. Brakuje jeszcze wężyków do PowerJeta i zasilającego głównego i kranik przy baku, ale nie mam jeszcze tych wężyków, muszą mi przyjść. Więc zajmę się na razie jeszcze drobnymi poprawkami, czyli na przykład zmienię tutaj ramię sprzęgła, bo przyszło mi już nowe, a to jest, jak się okazało, z kwadratowego silnika. Jest odrobinkę za krótkie. Różnica między nimi jest duża, więc to naprawdę nie jest obojętne, który tu będzie. I odzyskam chyba z takiej starej pokrywy filc, bo ten, który miałem w zestawie, jest taki niski, ten jest taki wysoki. E, tylko będę musiał ten palec uciąć, bo on tutaj jest pospawany.
Ja to nie wiem, jak oni te części robią, że tutaj nic do siebie nie pasuje. Linka z zestawu do jajka, do komara. Wszystko jest oryginalne, komarowskie i lince maksymalnie skręconej brakuje tyle do założenia w ogóle do ramienia, które jest jeszcze przesunięte chyba i tak o jeszcze jeden ząbek za daleko, bo chciałem jeszcze uzyskać parę milimetrów. No ale tego się tutaj nie zapnie, no to nie ma opcji w ogóle, żeby przełożyć. Ramię zaczyna się mijać z linką i tego bolca nie przełożę. Więc ja muszę chyba inną linkę kupić, bo nie wiem, skąd ta tutaj się znalazła, ale na pewno nie z komara. Ale dobra, to nieważne, jutro to spróbuję dokupić na miejscu, już ją założę na gotowo, <laughs> jeśli będzie odpowiednia. A zajmiemy się teraz tym, ponieważ tutaj ja zrąbałem, bo nie policzyłem sobie prędkości na tej zębatce. Kupiłem ją kupę czasu temu i myślałem, że ją kupiłem, bo policzyłem te prędkości, ale myliłem się. Okazuje się, że na tej zębatce sto kilometrów na godzinę komar by osiągnął już przy niecałych dziewięciu tysiącach obrotów, więc muszę przerzucić się na tę zębatkę. Na tej zębatce to jest kilkanaście tysięcy obrotów. Ona jest tutaj podtoczona trochę, bo była robiona na piastę rowerową z dawnych, dawnych czasów. Tu wam odcinek wyskoczy. Ale to podtoczenie nam pomoże, bo tutaj wciąż mam blisko ramy łańcuch. Niby jest tam jakiś prześwit, ale jest bardzo blisko. To podtoczenie, jeśli dobrze pamiętam, ma milimetr chyba, może dwa. Więc troszeczkę odsunie nam łańcuch. Powinien być wciąż w jakiejś tam linii. On jest na tyle długi, że dosyć się poddaje na boki. A wiem, że jak robiłem ten bęben, też troszeczkę pasowało tą zębatkę przesunąć dosłownie minimalnie w kierunku koła, ale już nie miałem materiału na bębnie, więc uratujemy się czymś takim. Możliwe, że tą mniejszą zębatkę kupiłem, jak kminiłem o innej skrzyni biegów i jakoś mi tak zostało w głowie, że policzyłem tam te prędkości, a nie policzyłem dla oryginalnego silnika Komara. Ale dobrze, że sprawdziłem, bo by miał Komar trochę ciężko i by w prędkość nadświetlną mógł wlecieć. Tutaj taka przejściówka była robiona z zębatki rowerowej na zębatkę komarową. Też śrubki trzeba tylko teraz odkręcić, będziemy mieć oryginalną. Jedno, o czym zapomniałem, to to, że ta zębatka ma podtoczenia tutaj pod stożki, ale może jakoś z tą podkładką to zadziała. Jest też taka jakaś zmęczona życiem, pokryta jakimiś tlenkami, ten ocynk nie jest za piękny. Więc na razie zakręcę ją tak na próbę, żeby wiedzieć, czy to jest to, żeby już nie kupować kolejnej, nie podtaczać kolejnej. I jak będzie ok, to przy malowaniu motora, przy rozkręcaniu go przed ostateczną jazdą, wymienię tą zębatkę po prostu na nową. Zrobię na wzór tej najwyżej. A na razie musi być tak, jak jest. O, jeszcze tutaj dokupiłem sportowe napinacze łańcucha, odelżone trzema otworami, to znaczy no dwoma w sumie, to trzecie na oś. Miałem wcześniej takie pełne. Nie męczyłem Was już zmianami, ale udało się zmienić.
I nie jest zbyt kolorowo, znaczy zębatka siedzi, ale jest tutaj praktycznie na zero z tą konstrukcją pod koło. Także trzeba będzie kupić nową zębatkę i zamiast tych podtoczeń na stożki tutaj, to jeszcze ująć jej milimetr. No niestety tak to tutaj wszystko wygląda, że było za dużo rzeczy zmienione i za dużo rzeczy tutaj nie pasuje, ale jakoś z tego powoli wyjdę. No więc odebrałem paczki, zakupy lokalne udały się połowicznie. To, co mnie najbardziej teraz interesowało, to się udało, to znaczy linka. I zobaczcie, że faktycznie nie wiem, czy to jest do czegoś innego, czy Chińczyk źle przyciął linkę, ale ta komarowa jest tyle dłuższa, ile mi brakowało. To jest nowa, więc ta zostaje, ta idzie na bok. Kupiłem też lokalnie zębatkę do komara. Niestety mieli tylko trzydzieści pięć zębów, ale ją wziąłem, bo do końca nie wiem, do ilu obrotów ten komar się będzie kręcił i będzie można tymi zębatkami troszeczkę pomanewrować, żeby trafić w te obroty, w których on się kręci, w którym ma największą moc, bo to wszystko na razie wiecie, że jest takie przewidywane i na podstawie symulacji komputerowych. Na symulacji wyszło, że on się będzie kręcił do piętnastu tysięcy obrotów, ale wątpię w to, <laughs> bardzo w to wątpię, szczególnie na tym wale. Może w przyszłości, jak będę robił inny wał, albo wał z wypełniaczami, albo w ogóle od czegoś innego, to może się uda go rozkręcić do tych piętnastu tysięcy. Na tym wale troszeczkę mi się to nierealne wydaje. I przy tym skoku tłoka, bo ten cylinder jest też tak zaprojektowany, był pierwotnie projektowany, to już chyba mówiłem, do silnika D pięćdziesiąt B zero, do wału z silnika D pięćdziesiąt B zero i tam jest silnik kwadratowy, czyli skok mamy taki sam jak średnicę tłoka. I możliwe, że jak tutaj nie wypali z tym wałem w ogóle nic, to przerobimy ten silnik po prostu na D pięćdziesiąt B zero. Tylko że za tym idzie nowe sprzęgło, cały mechanizm sprzęgła, bo bardzo możliwe, że nową e, skrzynię korbową trzeba, więc na razie chcę tylko go uruchomić, żeby to ruszyło wreszcie na tym wale, a później się będziemy bawić w jakieś grubsze mody, jak już będziemy wiedzieli, że to jedzie w ogóle do przodu i jest się w stanie utrzymać na kołach. Ale tą zębatkę wziąłem, trzydzieści pięć zębów, tamta, co jest teraz założona, to jest trzydzieści trzy zęby. Na tej, z tego co liczyłem, sto kilometrów na godzinę powinno być przy niecałych dwunastu tysiącach obrotów. Na trzydzieści trzy zęby to jest e, troszeczkę ponad jedenaście tysięcy obrotów. Więc jak dla komara trochę wartości nierealne, ale spróbujemy je zrealizować. No i to, co mi przyszło w paczce, to wężyki różnych rozmiarów, bo potrzebujemy wężyk do PowerJeta i wężyk do kranika. Mam nadzieję, że trafiłem z rozmiarami, bo wziąłem takie, jakie były. Są to wężyki do pilarek, żółte, a żółte dlatego, że będą pasowały możliwie kolorystycznie do komara, do jego ostatecznej wersji. Będą tam akcenty żółte, tyle Wam mogę zdradzić, chyba że mi się wizja jeszcze zmieni. No i co? Chyba nie będę tu nic więcej wymyślał, więc chyba teraz założę tą linkę wreszcie. Wreszcie może to zacznie działać sprzęgło tak jak powinno i przejdziemy później do montażu kranika i tych wężyków. Jeszcze co do tej zębatki, to jej nie montuję, ponieważ bardzo możliwe, że ona się tam w ogóle nie zmieści przy tym widelcu rozchodzącym się. Więc zamówię trzydziestkę trójkę, I ją przetoczę, ona się zmieści, na pierwszy start będzie, a tą jeśli będzie potrzeba, to będziemy coś kombinować, żeby się wkręcał do tych wyższych obrotów. Może trzeba będzie zrobić jakąś przetłoczoną, może jakiś adapter, żeby to przesuwał. Tu jest jeszcze dużo do myślenia, więc tak ją wziąłem tylko, żeby mieć nad czym myśleć. Linka. Coś ciężko chodziła ta linka, więc ją przesmarowałem i teraz sobie przecieka z jednego końca na drugi. Teraz się chciałem zająć kranikiem i był planowany taki kranik, możliwie jak najprostszy. On jest tutaj po prostu odkręcany i w ten sposób otwiera paliwo. Tylko że ten bak został przygotowany pod niego, ale później został jeszcze poemaliowany od środka taką emalią benzynoodporną. Ta emalia wyciekła też tym kranikiem i dodała tyle milimetrów, że to już się tutaj nie mieści. Mógłbym to rozwiercać, ale pomyślałem, że może kurczę zastosować jednak kranik komara, żeby miał trochę więcej z komara ten komar. I spróbujemy chyba to zrobić. Zrobimy gwint w tej emalii, jakkolwiek to nie brzmi. Ona jest bardzo twarda, taka, że jest ją ciężko ściągnąć, odkruszyć cokolwiek, jest ultra twarda, więc może ten gwint się uda, a jeśli się nie uda, to wtedy spróbuję to rozwiercić na tą średnicę, bo ten kranik jest też tak dziwnie montowany, że jest tylko na wcisk i tutaj powinien iść o-ring między tą siateczkę a kranik. No więc spróbujmy, jak to wyjdzie. Gwintując tym gwintownikiem, wykrusza się ta emalia po trochę, więc najpewniej no ten gwint to raczej tutaj trzymał się nie będzie. Czyli musimy rozwiercić. Robię to ręcznie, bo trochę się obawiam o życie tego kranika, który tu został spawany. O no, za luźno teraz to jest. Chociaż nie, z simmeringiem chyba będzie ok. Trzeba będzie tutaj zrobić po prostu otwór w tym baku, albo go troszeczkę zagiąć tutaj na końcach. O, teraz idealnie. Zacisnąłem po prostu tym kółkiem od kombinerek. To z każdej strony ładnie równo wyszło i się trzyma. Bajo bongo. Zapiąłem jeszcze linkę i wreszcie sprzęgło chodzi tak jak powinno. No to teraz wężyki. Celowałbym chyba w tego jako główny paliwowy, bo rozmiarów mam tutaj multum. Fajne, bardzo miękkie są te wężyki. No to będzie najgorzej naciągnąć, bo największy rozmiar. A większych nie mam. To wyciągnijmy go jeszcze na chwilę. Zimno jest, trzeba trochę pomemlać w gębie. Przy okazji rozgryźć trochę. On się powiększy. Bardzo dobrej jakości wąż. Wydaje mi się, że powinno wystarczyć. Wkładamy go z powrotem. I opa.
No nie ma co robić jakichś zapasów, żeby to zwisało. Zrobimy takie na wprost naciągnięte. Chociaż może z lekkim luzem zróbmy. Główny wąż już mamy. Teraz się przenosimy na drugą stronę i tu mamy teraz PowerJeta. Zasysa takim wężykiem bezpośrednio z komory pływakowej paliwo. I chyba akurat trafiłem też z tym rozmiarem. Ciężko jest w sumie znaleźć takie cienkie wężyki jak to dwa razy trzy czy dwa razy trzy i pół, coś takiego. Znowu trzeba rzuć. Siedzi. I teraz tutaj jak najkrótszym odcinkiem go połączyć, żeby się nie zaginął znowu. Gitarka. No i prawie wszystko. I teraz z powrotem na tamtą stronę. Tutaj mamy jeszcze jeden króciec, który jest najpewniej od dozownika oleju, więc jego trzeba zaślepić. Tylko muszę sobie uciąć taki krótki odcinek i później go zgrzejemy tutaj na końcu. No i wężyk jest pięknie zgrzany, tylko teraz to delikatne osmolenie trzeba odciąć. Czyż nie piękny sposób na zaślepki? Test szczelności. Szczelne. Co ja się tych węży do gęby dzisiaj wkładam, to będzie pięknie. No i chyba tym na dzisiaj zakończymy. Pojawiło się trochę kolorów na motorze. Wreszcie. Bo tak to był taki szarobury. Dziś taki krótki odcinek, ale kolejne będą nieco obszerniejsze, bo po pierwsze chyba zrobimy wydech teraz. Pospawamy go, bo mam już obrotnicę. Może będzie odcinek o obrotnicy najpierw. A po drugie czeka nas zrobienie zapłonu, budżetowego zapłonu, w sumie minimalnym nakładem kosztów, sportowego zapłonu. Zobaczycie, co wymyśliłem. Miejmy nadzieję, że to się uda, bo muszę jedną rzecz przetoczyć i mam nadzieję, że tego nie zepsuję. A później zostaje już tylko tego sztrucla odpalić. I tym na dzisiaj się z wami żegnam. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Strzała!